Dzień dobry, Polska. Dzisiaj będę gotowa Nohut Tava. Składniki podane w opisie. Kroimy cebula. Teraz czosnek. Świeża papryka. To jest moja terapia. Naprawdę. Teraz mieszam wszystko. Cebula. I to jest moja papryka, ja lubię bardzo. I a to pomidor, pomidor. Dodaj też dwa pomidory. I finally mieszam masażki, masaż. Tak. I do zobaczenia, ciecielka. I dwieście stopni czterdzieści minut.
Strasznie lubię, jak
Teraz gotowa.
tak się
Smacznego!
normalnie.